To miało być śmieszne, a wyszło bardzo specyficznie. Te słowa, wypowiedziane przez Mikołaja Bagińskiego, zwycięzcę Tańca z Gwiazdami, uderzają jak grom z jasnego nieba. Przez miesiące milczał, uśmiechał się na wizji, zdobywał serca widzów, a w środku? W środku kiełkowało niewypowiedziane oburzenie. Dziś ujawniamy, co naprawdę działo się za kulisami największego tanecznego show w Polsce i co zniszczyło relacje z jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy jury. Przygotujcie się, bo ta historia to istna bomba. Pamiętacie Mikołaja Bagińskiego, znanego w sieci jako Bagi? Ten młody, utalentowany tancerz, który w spektakularny sposób podbił parkiet Tańca z Gwiazdami, zdobywając kryształową kulę i serca milionów Polaków. Jego uśmiech, charyzma i niezwykłe umiejętności sprawiły, że stał się idolem. Ale za tym blaskiem i sukcesem kryją się cienie, o których dotąd nikt nie mówił. Aż do teraz. W najnowszym odcinku podcastu WojewódzkiKędzierski Bagi odsłonił karty, które trzymał blisko serca przez całe miesiące. Kuba Wojewódzki, znany ze swojej bezkompromisowej dociekliwości, nie owijał w bawełnę. Zadał pytanie, które musiało paść. Na opinii którego jurora zależało ci najmniej? Tylko bądź szczery. Odpowiedź Bagińskiego była szokująca i jednoznaczna. Myślę, że pani Ewy na początku, bo najmniej się poznaliśmy, wyznał, rzucając cień na jedną z ikon polskiego aktorstwa Ewę Kasprzyk. Ale to nie brak znajomości był tu sednem problemu, a pewna, niezwykle niefortunna uwaga, która padła na żywo w programie. Wróćmy pamięcią do jednego z odcinków. Bagiński ze szczerością i odwagą, na jaką niewielu stać w świetle reflektorów, opowiedział o swojej osobistej podróży. O tym, że od dwóch lat jest całkowitym abstynentem. Podzielił się z widzami bardzo konkretnymi, osobistymi argumentami, które doprowadziły go do tej życiowej decyzji. To był moment intymny, pełen refleksji i otwartości. Moment, który wymagał empatii i zrozumienia. I wtedy to się stało. Tuż po emisji tego wzruszającego materiału z ust Ewy Kasprzyk padły słowa, które wstrząsnęły nie tylko Bagińskim, ale i wieloma widzami. Bagiński zacytował je w podcaście, nie kryjąc żalu. Pani Ewa na początku Tańca z Gwiazdami. W którymś odcinku, jak ja miałem cały filmik przed tańcem o tym, że od dwóch lat nie piję alkoholu i podałem bardzo konkretne argumenty, czemu to się dzieje i tak dalej, to pani Ewa powiedziała na live, że ona to zamiast na terapię, to woli pójść na drinka, czy coś takiego. Słuchacie tego? Zamiast wsparcia, zrozumienia, a nawet neutralnej uwagi pojawiła się komentarz, który wielu odebrało jako kpinę, a przynajmniej jako rażący brak taktu.
Bagiński z charakterystyczną dla siebie delikatnością podsumował to jednym zdaniem, które mówi wszystko. To miało być śmieszne, a wyszło bardzo specyficznie. To bardzo specyficznie to eufemizm dla głębokiego rozczarowania i poczucia niezrozumienia. Te słowa, wypowiedziane na antenie ogólnopolskiej telewizji w tak wrażliwym dla niego momencie, musiały zaboleć. W końcu Bagiński mówił o swoich bardzo osobistych powodach rezygnacji z alkoholu, kwestii, która dla wielu jest walką, a nie powodem do żartów. Co ważne, Bagiński nigdy wcześniej nie skomentował tej sytuacji tak otwarcie. Milczał, uśmiechał się, tańczył. Ale to wydarzenie zapadło mu w pamięć tak głęboko, że po miesiącach wciąż je przywołuje, gdy tylko padnie pytanie o jurorów. Przyznał, że na późniejszym etapie programu jego relacje z jurorką poprawiły się, stały się poprawne. Ale początkowy dystans i ten jeden, niefortunny komentarz sprawiły, że to właśnie ocenami Ewy Kasprzyk przejmował się najmniej. Jak mógłby przejmować się czyjąś opinią, jeśli ta osoba w tak bezceremonialny sposób zbagatelizowała jego osobiste wyznanie? Ta szczerość Mikołaja Bagińskiego w podcaście to prawdziwa rzadkość w świecie show-biznesu. Pokazuje, że nawet za fasadą sukcesu, ogromnej sympatii widzów i zjawiskowej popularności nie wszystkie momenty w programie były łatwe. A ta jedna uwaga, jak sam przyznał, wyjątkowo zapadła mu w pamięć, rzucając cień na jego zwycięstwo i na postrzeganie przez niego jury. To przypomnienie, że słowa mają moc. A w świecie celebrytów, gdzie każdy gest i każda wypowiedź są analizowane, empatia i szacunek są na wagę złota. Dziś, po wszystkim, Bagiński nadal jest na topie, ale ta historia pokazuje, że nawet najwięksi idole mają swoje rany. Rany zadane nie przez hejterów, ale przez tych, którzy powinni stanowić dla nich autorytet. Czy Ewa Kasprzyk kiedykolwiek odniesie się do tych słów? Czy przeprosi? Czy ta specyficzna sytuacja zostanie wyjaśniona? Czas pokaże. Jedno jest pewne. Ten komentarz na zawsze pozostawił gorzki posmak w ustach młodego tancerza i na zawsze zmienił jego postrzeganie jednej z ikon polskiej sceny. I to jest dramat, który rozgrywał się na naszych oczach, choć nikt o nim nie wiedział. Nie.